Rockstar niedawno zaskoczył nas wszystkich nowym update'em dla Red Dead Redemption 2, ale wbrew pozorom powodów do wielkiego świętowania nie ma. Nowy wątek dodany do modułu sieciowego to na 99% starszy content, zrobiony już dawno temu, który został po prostu teraz wypuszczony zapewne głównie po to, aby zrobić jakąś przybudówkę i delikatny medialny szum przed pojawieniem się spodziewanej next-genowej aktualizacji. No i cóż, chyba się udało. Tytuł znów gdzieś w mainstreamowej świadomości, na krótko, bo krótko, ale znów zagościł. Ale jednocześnie nie ma też się co oszukiwać, wielkiego wskrzeszenia Red Dead Online nie będzie. Ten pociąg już dość dawno temu odjechał. Red Dead 2 po tych wszystkich latach jednak nadal świetnie się broni i choć nigdy nie uważałem go za grę na niekwestionowane 10 na 10, gdzie absolutnie każda jedna rzecz działa perfekcyjnie, to jednak to jedna z najlepszych i najbardziej dopracowanych gier, jakie kiedykolwiek powstały, ale pole do poprawy jest i temu, co faktycznie w Red Dead Redemption 3 mogłoby się zmienić, aby dzieło Rockstara było jeszcze wybitniejsze, poświęcę kilka, może kilkanaście najbliższych minut. Zaczniemy od absolutnej klasyki, którą w przypadku gier Rockstara realnie powtarzać można spokojnie od czasów GTA 3, choć o tym, jak duży robi się to problem i jak bardzo odstaje to wszystko od branżowych standardów, zaczęliśmy dobitnie przekonywać się dopiero jakieś 15 lat temu. Wcześniej dało się to jakoś przełknąć, ale i teraz mam wrażenie, że zdecydowanie zbyt wiele osób przymyka na to oko, puszczając Rockstarowi płazem coś, za co powinniśmy wszyscy ich zbiorowo piętnować. Zwłaszcza w przypadku serii Red Dead, gdzie bądź co bądź gramy rewolwerowcami. Chodzi oczywiście o model strzelania. No, nie ukrywajmy, w drugim Red Dead Redemption nie wypadał zbyt dobrze. To nie tak, że nie dało się z nim grać i czerpać satysfakcję z walki, ale jednak o ile mechanika Dead Eye sprawdzała się jeszcze jako tako, tak zwykłe strzelaniny, zarówno z auto-aimem, jak i bez niego, były festiwalem żenady. Rockstar nigdy nie umiał projektować satysfakcjonujących, oddających specyfikę i ciężar danej broni modeli walki, no może poza Max Payne'em, ale tam głównym atutem sekwencji akcji było jednak coś innego. We wszystkich pozostałych seriach strzelanie to może nie tyle droga przez mękę, co stałe uświadczanie tego, jak o wiele lepiej można było to wszystko zrobić. Test tego, czy Rockstar czegokolwiek przez tę niemal dekadę od premiery Red Dead Redemption 2 się nauczył w tej kwestii, zobaczymy za rok, przy okazji premiery GTA 6. I to będzie zapewne główny wyznacznik tego, na co liczyć w kwestii strzelania będziemy mogli w Red Dead Redemption 3. Jeżeli w przypadku nowego GTA znów dostaniemy to samo co zawsze, będzie można uznać, że wszelka nadzieja upadła i kolejna odsłona kowbojskich harców także zaoferuje nam co najwyżej wielkie strzelanie w tartaku. No, oby nie. Kolejny z punktów niejako łączy się z tym poprzednim, bo tak jak model strzelania we współczesnych grach Rockstara to kompletne minimum, nie odpowiadające kompletnie poziomowi, którego można byłoby spodziewać się po studiu tego kalibru, tak dokładnie to samo powiedzieć można i szerzej o ogólnym modelu sterowania.
W Red Dead Redemption 2 zarówno Arthur Morgan, jak i jego wierzchowca prowadziło się jak wór kartofli. Część wynikała oczywiście z ultrarealistycznych założeń, jakie Rockstar poczynił na etapie produkcji, ale inne drętwości były dokładnie tymi samymi problematycznymi ograniczeniami, które znaliśmy chociażby z GTA 5. Dziwna, niejako opóźniona momentami responsywność, mało precyzyjny wachlarz ruchów i często niespodziewane interakcje z innymi postaciami bądź obiektami, nawet tymi niewielkimi. Wszystko to było i nadal jest chlebem powszednim w drugim Red Deadzie, bez względu na to, czy mówimy o graniu na padzie czy myszce i klawiaturze. I jasne, jedno bywa lepsze od drugiego, ale nie ma co się oszukiwać, modelowi sterowania przydałby się gruntowny lifting, bo odnoszę wrażenie, że tak jak Rockstar w niemal wszystkich innych obszarach regularnie przesuwa granice tego, co jest w ogóle możliwe, często wyprzedza wręcz branżę, tak akurat w tej kwestii utknęli w minionej epoce i z jakiegoś powodu uparcie nadal tam tkwią. Gdy jedziemy konno czy biegniemy prosto drogą, wszystko wydawać może się w porządku, ale gdy tylko wkraczamy na bardziej zróżnicowany teren, koń ma cokolwiek przeskoczyć lub ominąć, no zaczyna się prawdziwy koszmar, zupełnie tak jakby przeniesiono model sterowania z początku XXI wieku i nałożono na niego po prostu nowe tekstury. Nie oszukujmy się, nie tak powinno to wyglądać i choć ponownie przyznam, da się to jakoś przełknąć, to gryzie się to mocno z jakością reszty gry, no i czas to po prostu zmienić. No, ale zostawmy już znęcanie się nad sterowaniem i strzelaniem, to w końcu najczęstsze zarzuty, jakie pojawiały się względem drugiego Red Deada, a przecież są i inne obszary, które można by poprawić i ulepszyć. Jeden z nich, którego Rockstarowi naprawdę nie potrafię wybaczyć, to fakt, jak potraktowano Red Dead Online. Na papierze sieciowy symulator bandyterki na Dzikim Zachodzie brzmiał jak marzenie i początkowo działało to nawet nieźle. Problem w tym, że dopływ nowej zawartości i aktualizacje skończyły się bardzo szybko. Powód oczywiście był prosty, Red Dead Online nie zarabiał tyle co GTA Online, a że różnica była spora, z biznesowych względów podjęto oczywistą decyzję o skupieniu się na tym, co przynosi większe zyski. Na Dzikim Zachodzie, w świecie o wiele bardziej osadzonym w rzeczywistości, było dużo trudniej sprzedawać fantazyjne outfity, a ograniczenia realizmu, które i tak z czasem zaczęto naginać, nie pozwalały do końca wdrażać do gry latających powozów, magnetycznych karabinów i innych cudów, które nakłaniałyby grających do częstego i chętnego wyciągania z portfela dodatkowych pieniędzy. W przypadku GTA Online ta granica była przesunięta o wiele dalej i kreowanie nowej zawartości pod mikrotransakcje było i nadal jest dużo prostsze. W przypadku Red Dead Redemption 3 i nowej wersji modułu sieciowego miło byłoby wypracować jakiś inny model finansowania dalszego rozwoju, który uczyniłby go opłacalnym w oczach Take-Two, ale jednocześnie pozwoliłby na trzymanie się settingu i realizmu typowego dla serii. Może po prostu połączyć sprzedaż i dostęp do fabularyzowanych DLC z modułem dla pojedynczego gracza, postawić po prostu na sieciowo-singlowe dodatki jako główny motor napędowy dodatkowego zarobku, zamiast na dotychczasowe role i ubrania. Nie mam oczywiście gotowych odpowiedzi na to, jak to właściwie zrobić, ale coś zmienić się musi, bo w przeciwnym razie nowy Red Dead Online skończy dokładnie tak jak jego poprzednik.
W temacie sieciowej rozgrywki bardzo chciałbym zobaczyć także cross-platformową progresję, z którą Rockstarowi niestety nigdy nie było po drodze. W Red Dead Online grałem łącznie na trzech platformach, na PlayStation 4, na Xbox Series X oraz na PC i w każdej z nich mimo spędzonych w module sieciowych dziesiątek i setek godzin musiałem zaczynać od początku, rozwijać od zera postać, realizować w kółko te same kontrakty i zlecenia i jasne, na tyle lubiłem ten setting, że byłem gotów to zrobić, ale jednocześnie sprawiło to, że nigdy nie rozwinąłem pojedynczej postaci na tyle, na ile mógłbym, gdybym połączył poświęcony grze czas między trzema platformami. Nie chodzi tu nawet o crossplay, który między konsolami miałby sens, a którego też nie ma, ale jeśli to dla Rockstara za trudne, funkcja cross-save'u powinna być absolutnym minimum. Zwłaszcza że już dawno przestaliśmy żyć w czasach, w których gracze wiążą się tylko i wyłącznie z jedną platformą. Zanim przejdę do ostatniego, być może dla niektórych najbardziej kontrowersyjnego punktu, na chwilę chciałbym zatrzymać się jeszcze przy realizmie samego gameplayu. Red Dead Redemption 2 poszło w tym temacie, jak wszyscy wiemy, skrajnie daleko. Moim zdaniem za daleko, bo wykonywanie często najbardziej podstawowych czynności z czasem stawało się po prostu uciążliwe. Przez pierwsze 30-40 godzin grania faktycznie zachwycałem się animacją skórowania jelenia i trwającym 10 sekund procesem otwierania szafki. Później przestało to robić już tak spektakularne wrażenie i zaczęło lekko ciążyć. Z czasem człowiek ma powoli może nie tyle dość, co zaczyna po prostu odczuwać pewne zniecierpliwienie, bo chciałby już wyciągnąć te dwa naboje z szuflady albo tytoń do żucia i pójść po prostu dalej, a nie może, bo czeka. Tu nie chodzi absolutnie o to, aby z tego realizmu i pełnych animacji w Red Dead Redemption 3 całkowicie zrezygnować, ale fajnie, gdyby złapano pewien balans między istniejącymi skrajnościami. Scenariusz idealny to suwak w opcjach, który w zależności od preferencji pozwala wyświetlać pełne lub skrócone animacje, ale z perspektywy game devowej projektowanie czegoś takiego byłoby mało opłacalne. Liczę więc jedynie na to, że trójka podejdzie do tematu zdroworozsądkowo i znajdzie jakiś złoty środek. No i zbliżając się powoli do końca, moje ostatnie życzenia, właściwie dwa życzenia dotyczące Red Dead Redemption 3. Chciałbym, aby opowiedziana historia poszła dalej i zerwała z tym, co widzieliśmy do tej pory, a póki co kapsułowo kręciliśmy się wokół gangu Dutcha, Marstona i Morgana. No a mam poczucie, że to już mimo wszystko zamknięty rozdział, bez względu na to, czy miałby to być prequel czy sequel. Czas pójść dalej, choć też uczciwie przyznać trzeba, że cofnięcie się w czasie wydaje się sensowniejszą opcją. Jednak bez względu na czasowy setting bardzo chciałbym, aby Rockstar, pisząc kolejną część, nieco lepiej zadbał o to, aby lepiej wykorzystywać wykreowane postacie, bo w 90% przypadków kompletnie nie wykorzystano ich potencjału. Czy poza Dutchem, Johnem, Arturem i Miką pamiętacie jeszcze kogoś z naszej ekipy? Ktoś z trudem wymieni może jeszcze Sadie Adler, prawdziwi koneserzy wskażą Charlesa Smitha i to tyle. A przecież przez historię przewijało się mnóstwo postaci, które jednak napisano co najwyżej na poziomie filmu klasy B, czyli bez szaleństwa. Rockstar nigdy nie był studiem znanym ze wspaniałych scenariuszy, głębokich motywów i wspaniałych zwrotów akcji. To zawsze było raczej proste story prowadzące nas z punktu A do punktu B, a to, że cokolwiek z niego pamiętamy, to zasługa pojawiającego się od czasu do czasu świetnego dialogu, pojedynczej wypowiedzi czy pojedynczych interakcji między postaciami. Marzy mi się Red Dead, w którym jednak da się emocjonalnie zaangażować w to wszystko nieco bardziej, nie tylko przy zakończeniu, ale i w trakcie trwającej podróży. I wiem, że niektórzy dopatrują się w historii z dwójki majstersztyku, mają do tego pełne prawo, ale z mojej perspektywy zbyt wiele rzeczy, nawet niekoniecznie związanych z tempem scenariusza, bo osobiście nie miałem z nim żadnego problemu, zwyczajnie tam nie zagrało, aby wychwalać pod niebiosa Rockstara za coś, co sam nazwałbym co najwyżej poprawnym, momentami niezłym. Interesującym, nie twierdzę, że nie, ale jednak niewybitnym, jak niektórzy próbują to przedstawiać. Część osób niestety myli fenomenalną historię z ciekawym protagonistą, dobrym voice actingiem i pięknymi kadrami. I tych w drugim Red Deadzie nie brakowało, ale to nie one decydują tak naprawdę o jakości scenariusza. Dobre story można znaleźć w grach pokroju Disco Elysium, Baldur's Gate, oklepanym już Wiedźminie czy Cyberpunku, w Bioshocku, Kingdom Come Deliverance bądź The Last of Us. I obok żadnego z nich drugi Red Dead nawet nie stał. Narrację poprowadzono wprawdzie dość nietypowo i w pewnym sensie odważnie, ale esencja niekoniecznie przetrwała próbę czasu. Jeszcze raz podkreślę, nie uważam fabuły Red Dead 2 za złą, po prostu mogło być jeszcze lepiej i mniej przewidywalnie, ale nie było. A trójka to świetny moment na zrobienie przez Rockstara kroku w dobrą stronę. Ale skoro przy fabule jesteśmy, nie sposób nie wspomnieć o kolejnej z bolączek, na którą cierpiało Red Dead Redemption 2, podobnie zresztą jak i wszystkie inne gry Rockstara. I to problem dużo większy niż co najwyżej niezłe story. Struktura misji. Ta od lat wygląda identycznie i każde najmniejsze odstępstwo zwykle oznacza, że trzeba misję powtarzać. Nawet wtedy, gdy sama misja wydaje się ciekawa, to jest to pewien problem. To zawsze gryzło mi się z ideą otwartego świata, ale w Red Dead Redemption 2 bolało szczególnie mocno. Dostajemy spektakularny open world, w którym czeka na nas masa niesamowitości i małych niespodzianek wartych eksplorowania, a w kontraście, gdy zaczynamy realizować wątek główny czy misje poboczne, okazuje się, że wolno nam je realizować tylko i wyłącznie idąc po rozciągniętym przez twórców sznurku. Każde drobne odstępstwo jest karane i choć wiem, że wiele osób już się do tego przyzwyczaiło i macha na to ręką, to miło byłoby w Red Dead Redemption 3 zobaczyć coś, co nazwać można zadaniowym rozgałęzieniem. I nie chodzi tu jedynie o to, aby pojawiało się więcej realnych wyborów co do przebiegu misji, choć to także, a raczej o to, aby dróg prowadzących do celu było więcej niż jedna. Linearność jest jak najbardziej ok, nie mam nic przeciwko, ale gdy w co drugiej misji skręcenie koniem na chwilę w lewo zamiast w prawo oznacza automatyczną porażkę i nadmiar robi się problemem. Oczywiście lekko wyolbrzymiam, ale myślę, że doskonale wiecie, o co mi chodzi, jeżeli graliście w jakąkolwiek grę Rockstara.
Tutaj kropka. W materiale sporo było narzekania, ale choć starałem się to podkreślić, to wytłuszczę to raz jeszcze. Red Dead Redemption 2 było i nadal jest świetną grą. Po prostu lubię tę serię tak bardzo, dużo bardziej wręcz niż GTA, że chciałbym, aby była jeszcze lepsza, a przez to zdarza mi się na nią patrzeć jeszcze surowszym niż normalnie okiem. Jeżeli z którymś z moich punktów się zgadzacie, dajcie oczywiście znać w komentarzach. Jeżeli nie, to zresztą także. No a jeżeli sami macie jakieś pomysły i widzicie obszary, w których Rockstar mógłby się podciągnąć, no to tym bardziej dajcie o tym znać pod filmem. Jak zawsze na każdy z komentarzy postaram się odpowiedzieć. W tym miejscu będę się z Wami żegnał. Nie zapomnijcie o łapkach w górę oraz subach i dzięki, że byliście ze mną do samego końca. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!